W swoim dokumencie magisterialnym ogłaszającym nieważność anglikańskiego kapłaństwa i mszy, papież Leon trzynasty wskazał na to, co można z powodzeniem powiedzieć o reformatorach i reformach z lat sześćdziesiątych. Cytuję. Będąc w pełni świadomi koniecznego związku między wiarą i kultem, między prawem wiary i prawem modlitwy, pod pretekstem powrotu do pierwotnej formy, zepsuli porządek liturgiczny na wiele sposobów, aby dopasować go do błędów protestanckich reformatorów. Z tego powodu w całym ordynale nie tylko nie ma wyraźnej wzmianki o ofierze, konsekracji, kapłaństwie oraz władzy konsekrowania i składania ofiar, ale, jak właśnie stwierdziliśmy, każdy ślad tych rzeczy, który znajdował się w modlitwach obrządku katolickiego, których nie odrzucili całkowicie, został celowo usunięty i wykreślony.
Facta gregis exanimo.
Papież Pius dwunasty w swojej oficjalnej nauce potępia zasady, na których została przeprowadzona tak zwana odnowa liturgiczna. Cytuję. Nie jest jednak ani mądre, ani chwalebne sprowadzanie wszystkiego do starożytności za pomocą wszelkich możliwych środków. Tak więc, by przytoczyć kilka przykładów, ktoś zboczyłby z prostej drogi, gdyby chciał przywrócić ołtarzowi jego prymitywny kształt stołu, gdyby chciał wykluczyć czerń jako kolor szat liturgicznych, gdyby zabronił używania świętych obrazów i posągów w kościołach. Czy nakazałby tak zaprojektować krucyfiks, aby ciało boskiego Odkupiciela nie nosiło śladów jego okrutnych cierpień? I wreszcie, gdyby pogardzał i odrzucał muzykę polifoniczną lub śpiew w częściach, nawet jeśli jest to zgodne z przepisami wydanymi przez Stolicę Apostolską. Kardynał Eugenio Pacelli, przyszły papież Pius dwunasty, wyraża zaniepokojenie wyraźnie dającym się zauważyć ruchem rewolucyjnym wewnątrz Kościoła w roku trzydziestym trzecim.
Niepokoją mnie zwierzenia dziewicy do małej Łucji z Fatimy. Ta wytrwałość dobrej pani w obliczu niebezpieczeństwa, które zagraża Kościołowi, jest boskim ostrzeżeniem przed samobójstwem, jakie stanowiłaby zmiana wiary w jej liturgii, teologii i duszy.
Słyszę wokół siebie innowatorów, którzy chcą rozebrać świętą kaplicę, zniszczyć powszechny płomień Kościoła, odrzucić jego ozdoby i uczynić go wyrzutem sumienia za jego historyczną przeszłość. Otóż, mój drogi przyjacielu, jestem przekonany, że Kościół Piotrowy musi afirmować swoją przeszłość, bo inaczej sam wykopie sobie grób. Przyjdzie dzień, kiedy świat cywilizowany zaprzeczy swemu Bogu, kiedy Kościół zwątpi, jak zwątpił Piotr. Będzie kuszony, by uwierzyć, że człowiek stał się Bogiem, że jego syn jest tylko symbolem, filozofią jak wiele innych. A w kościołach chrześcijanie będą szukać czerwonej lampy, gdzie czeka na nich Jezus, jak grzeszna kobieta wołająca przed pustym grobem, gdzie go zabrali?
Nowa msza stanowi także akt zerwania z tradycją, która zawarta jest między innymi w księgach liturgicznych. Novus Ordo Missae, odprawiana w kościele wybudowanym pod zmienioną mszę, jest także aktem zerwania z tradycją zawartą w pomnikach sztuki chrześcijańskiej, takich jak obrazy, rzeźby, napisy kamienne, groby w katakumbach i kościołach. Kościół rzymskokatolicki uczy, że tradycja jest z ustanowienia Bożego źródłem objawienia, tak samo jak jest nim Pismo Święte. Tym samym posiada tak samo jak Pismo Święte boską powagę. Nowa msza zatem stoi w sprzeczności z prawdami objawionymi, które doskonale przekazuje tradycyjna msza łacińska. Odejście od prawdy objawionej zawartej w tradycyjnej mszy świętej na przykładzie rewolucji protestanckiej ukazuje ciekawe zbieżności ze zmianami, które zaszły w wyniku wprowadzenia Novus Ordo Missae przez Pawła szóstego. W kościołach zajętych przez nową religię Lutra sukcesywnie usuwano krucyfiksy, bogato zdobione ołtarze, tabernakula, obrazy i posągi, balaski i ustawiano stół zamiast ołtarza, pozbywano się kapłańskich ornatów i habitów, pozwalano na przyjmowanie wiernym komunii na rękę i pod dwiema postaciami. Usuwano organy i chorał gregoriański i z roku na rok pozbywano się pozostałości, które wskazywałyby na ofiarny charakter mszy. Język łaciński został zastąpiony językiem narodowym. Kobiety przejmowały funkcje ministranckie i szafarskie.
Zmiany te były czynione przez niegdyś katolickich księży i zakonników na katolickich wiernych, którzy nie podejrzewając złych intencji tej reformacji, w praktyce stawali się odstępcami od katolickiej wiary na rzecz protestantyzmu. Luter jednak nie chciał pozbywać się całkowicie wszystkich odniesień do starożytnego katolicyzmu, aby nie wzbudzać podejrzeń i nie utracić zwiedzionych katolickich mas, które sugerując się tym, że kościoły, do których uczęszczali, były niegdyś katolickie, przyjmowały wszelkie zmiany z katolickim posłuszeństwem. W następnych krokach obalano katolicki ryt święceń. Publikowano nowe księgi pomijające wszelkie wzmianki o transsubstancjacji. Zmieniano słowa konsekracji, wprowadzano normy, które zabraniały powracania do starych form. W ciągu kilku lat niegdyś całkowicie katolicki kraj taki jak Niemcy czy Anglia stały się całkowicie protestanckie. O tych czasach można przeczytać w obszernej pracy na temat Lutra napisanej przez katolickich zakonników w dziewiętnastym wieku. Cytuję. Brak ofiary mścił się w kościołach oddanych nowej religii przez ponurość i całkowite spustoszenie budynków sakralnych, niegdyś tak pełnych życia, nie wspominając o strasznych kontrowersjach, nagiej posłudze słowa i jednostronnych wysiłkach, aby uczynić z wieczerzy po prostu źródło zbudowania, nie mogły wystarczyć, aby przyciągnąć tłumy do celebracji eucharystycznej.
Dicit illi Iesus.